Siemanko, z tej strony Góral i tam was w czwartej kolejce trzeciej ligi Veloctera, a ze mną jest...
A name sześć?
Dobra, ja gram Realem, Unnamme gra e, Manchesterem United.
Manchester.
Zaczynamy oczywiście od składów.
Co się cieszysz?
No ten ty stoi na ten się śmieje, dobra. E, dobra, jest Modric. E, jeszcze tylko potrzebuję tutaj Callejona. Jeszcze Kaka na ławce jest, no, znaczy ten, na, na rezerwie, jakby na ławkę trzeba dać. Od razu, dobra, ja już mam.
Ile?
E, dziesięć sekund.
Dobra.
Trzeba tylko za zamknę drzwi i ten, i gramy, co nie?
Mhm.
O dobra, już <clears throat> możemy grać.
Mhm.
Więc powodzenia.
No wzajemnie, wzajemnie, powodzenia.
Żeby było tak samo jak ostatnio pięć zero. <laughs> Rooney od razu sfaulował, e, ten, faulował. Błąd, kur, dobra.
Franciszek Suchochcek? Boże, jak sędzia.
Jaki?
Franciszek Suchocek.
O kurde. A miał być do Modricia. Ale trochę nie wyszło.
No, nie do tego miało być.
Spokojnie, spokojnie. O, jeszcze faulowałeś? Czy co?
Nie widziałem, ja tylko biegłem.
<laughs>
Jeszcze upomnienie dostałem. Dobrze, że nie kartkę. <laughs>
Za taki faul to raczej kartki by nie było, chociaż to jest FIFA, więc nic nie wiadomo.
E A Logic.
Ta. O kurde.
O kur...
To był błąd straszny.
Błąd za błędem.
No właśnie, taki początek trochę chaotyczny.
Oj.
Za mocno. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Ale. <laughs> Bez sensu gra na początku.
No, jakoś takie zamieszanie sporo tego.
No bo to, to niedziela do tego. Eee, to jest nagrywane w niedzielę, więc po grillach i tak dalej.
Po grillach, kiełbaskę.
<laughs> Każdy, każdy wie, o co chodzi, no.
Aha, no właśnie. Ach, przed nosem.
Dobrze, Ronaldo.
Aj!
A D H wyciągnął. Świetna obrona. No, pierwszy jakiś sensowny atak już widzę.
No już, już się zaczyna, poczekaj.
<laughs> O Jezu, błędy. O, już kontuzja? W samym początku.
Nie, zaraz mu przejdzie, spokojnie.
Wstawaj, nie udawaj.
Symulant, widzieć. Tam dwóch leży. <laughs> Co za mecz dziwny.
Widzę, też panowie po kiełbaskach.
A jak?
O Boże!
Co ty? Kurde, wyczekałeś. Błąd. Nie, jeszcze tamten się przewrócił, no. Bramka.
Boże, no nie. Ale taki lag był, no. <laughs>
Nie, ja nic nie miałem.
Ja miałem laga, strzelam już dawno <laughs> wziąłem strzał i...
U mnie było wszystko dobrze. Oszukuję pewnie, zaraz powiesz. <laughs> Nie, bramka. O kurde.
O Jezu. Potężny strzał Rooneya.
O, to jest dobry chłopak. Ciekawe, czy teraz gdzieś przejdzie, czy nie.
Do P S G pójdzie.
Za kasą? Nie, mi się wydaje, że on, on tak nie jest, ale... Jak...
Wiele osób tak mówi.
Dajesz Ronaldo.
Oj.
Dobrze, dobrze. Za bardzo się chciałem pobawić.
O Jezu.
Aj. To tu był? O, ta laga miałem. Znowu? Co się dzieje?
Coś walnęło.
Je, jebło po kablach porządnie.
O właśnie. O Jezu, jak sobie to przyjął.
No kurde, chłopaki.
O kurde, jak to było.
O kurde, o kurde.
Ile tego.
Bramka? No ale Casillas.
No nie.
Nie, ja już myślałem. Ja mam jakieś takie dość małe lagi, kurde, nie wiem od czego.
O Boże!
To, to powinno wpaść.
<laughs> Taka sytuacja. Powinno. Bardziej tak za wysoko się strzelają. Ten spudłował i ten. No niestety, takim stylem gry nie wygramy.
Pię-, pięknie, pięknie.
No.
Następny, no następny.
<laughs> No niecelnie, no. Jakoś tak dziwnie panowie się grają. No, sytuacje robią całkiem dobre, ale
Ale zero ten.
zero skuteczności.
Skuteczności właśnie.
Trzeba im kupić po karcie skuteczności. <laughs> Tak jak w Ultimate można.
To jest to, to jest to.
Uj!
Kurde.
Kurna!
Chciałem to wykorzystać.
<laughs> Aż krzyknąłem jeszcze.
No nie. Marcelo. Dobrze. Źle! <laughs> Bramka.
O Boże, Casillas. Broń jak nachnięty. Sztachnięty.
Już tak.
Sztachnięty.
O, brawo Rooney.
O, G G shot, Rooney. <laughs> W końcu ktoś musiał strzelić.
Co to się tutaj dzieje?
No, zero zero, ale akcji jest.
Jest sporo akcji.
No ale tam ktoś ucieka troszeczkę, panowie, co to ma być? Nie, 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 ostatnio już tak sobie samobuja straciłem, <laughs> jak się wtedy zirytowałem. Nie temu miał być, ale...
Dobrze. Aj! Ładnie tam ktoś zdjął. Dobrze. Mecz jest dobry, tylko że nie ma bramek.
No.
A to jest w piłce nożnej najważniejsze.
O, tu pusto. O, wow, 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 nie, nie tu przy ten. Przytrzymałem ten przycisk.
Chciał minąć po prostu, że wiadomo, jeszcze dobiec do tego. Dobra, widzisz, dał radę jeszcze.
Dobra, jest coś, jakaś akcja może być ciekawa. Bo tu już mi brakuje takich szans strz- strzeleckich. Ale nie do tego, no. O kurde. To będzie błąd, to jest błąd.
Nie bój się, nie wykorzystam.
Pepe, dawaj. Wow. <laughs>
Really? <laughs>
Dobrze. Blokujemy.
Boże, jaki słupek. <laughs> To już nie raz, nie dwa. Cały czas takie słupki. O fuck.
Błąd. O Jezus!
No właśnie ja mówię o tych strzałach, właśnie, coś dzisiaj jest nie tak, powiem ci, kurwa.
Jak coś właśnie takie dziwne, co nie? Strzeliłem lekko, a mi strzelił
No to samo, ta sama akcja z połowy się powtórzyła, z pierwszej połowy.
Casillas. Spokojnie z tej piłki podbiegł. Ale ma wybicie. Jeb... O jeba...
O, ale wyrzucie, ładne.
jebany. Nie, nie.
Oj, oj, oj.
O Jezus! Czym on strzelił?
Oj.
Ręką czy czym? A tak jakoś tak dziwnie.
Głową. Trochę zeszło.
No, sorry z lewej głowy. Aj!
Z, z lewej półkuli.
Pół kuli.
<laughs> Półkuli, tak dokładnie. O Jezu, niepotrzebne podanie. O Boże, ktoś dzwoni. A, fuck.
Jest!
O Jezu.
Mesut Özil.
Mesut.
Mhm. Napiłem się, bo to gardło suche.
Boże, ktoś dzwoni.
I wreszcie niemoc strzelecką przerwał właśnie o Ezil, Ozil. Ezil, nie wiem, to się dokładnie się to czyta, to jest takie dziwne.
Hmm.
No to, to jest i Ozil, i Ezil, i Oezil.
Ezil, Ezil chyba się czyta dokładnie.
Jeszcze inne takie są dziwne. Aj!
Boże, coś dzwoni! Dobra. Damy radę jeszcze.
Laga ma, miałem małego. Znowu.
Czekaj.
Znowu. Co to się dzieje teraz? Mecz lagów, błędów i tak dalej.
Czyli tak, po prostu tak nie grajcie. <laughs>
Nie wiem, jak ja mam, ale ci cię trochę przerywa na Skype'ie nieraz.
No, są jakieś lagi.
Coś, coś właśnie jest. Tam tą wieżę, czy masz burzę, tak?
Nie, nie ma żadnej burzy.
Ale...
Ale... Nie, normalnie jest. Wszystko jest spokojnie. Nie ma, nie mam radiów. To...
Jest! Ty!
Oj, kolejna bramka.
Co? Czemu to jest jako on, że on to strzelił? Widziałeś, że, że, to, że, że strzelec to był ten, kto strzelił rożnego.
Czekaj, zobaczmy. Czekaj, czy to samobój był?
Nie wiem.
O, samobój.
Ale ten, Di Maria, e, ten, by jako strzelec tak zaliczyło. Dobrze, ja tam nie mam nic przeciwko. <laughs>
Dobra, już po meczu.
Nie no, jeszcze patrz.
<laughs>
Jeszcze,
Eee, to spokojnie, górę.
jeszcze masz, sza masz szansę. Oj, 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 chciałem się pobawić już.
O Jezu, jeszcze kombinowanie. Nie udało się.
Aj, wyczułeś? On już jest zmęczony ten Kajfan.
No.
D H.
<laughs> Ja obronił.
D H.
Dziwnie się jakoś rozstawiają w tej, w tej wolnej.
Nie wiem.
To ja na chwilę zrobię takie w takim miejscu, w sytuacji takiej specjalnie trochę chamsko.
No właśnie. Ja to bym zgłosił gdzieś, ale już.
Wybacz. Nie no, akurat, akurat byłem przy piłce, chciałem tak szybko zmiany zrobić, bo zmiany się przywadzą. Wybacz za takie wtrącenie, że tak powiem.
Dobra, tak graj.
Dobra, okej.
Aj, widzisz, bym to mógł strzelić, widzisz, gdyby mi ta twoja zmiana. <laughs> Nie. Dobrze.
No i Nani, wstawaj! Nie udawaj!
Symulant. Ja bym dał mu jeszcze kartkę czerwoną. I zakaz stadionowy. <laughs>
Zakaz od górala. No widzę, że też zrobiłem zmianę.
Taką jedną przy okazji. Małą.
O Jezu, niedokładnie.
O, zaszalałeś.
Ale pierdzielno. Piąta minuta i... O, przynajmniej honorowy.
No honorowy też nie wiadomo, że jeszcze być remis. Spoko.
<laughs> Nie, no nie będzie, góral.
No już tak ja tak też miałem nieraz, że przegrywałem, a tu nagle później strzeliłem szybko dwie, dwie bramki.
To może w Ultimate było.
Nie, właśnie to było w takich meczach zwykłych. Nie, to mam właśnie na kanale, że przegrałem pięć cztery, ale fart, a wygrałem sześć pięć.
No widzisz, widzisz, mówiłem, że to nie da rady już.
No ale już byś mógł, widziałeś? To była, to była ta szansa.
No, mógłbym. Nawet komentatorzy powiedzieli, że już nie będziemy mieli szans.
Ale, ale motywacja. No na bank! No na bank! <laughs>
Ja pieprzę!
Mówiłem, mówiłem. Co za mecz. Dobra.
Ja pieprzę. O, sorry za ten śmiech taki koński, ale... Ja pieprzę.
No nie! Nie! Nie!
No, powiedzmy, że się pożegnam. No, dziękujemy wam za mecz. No mecz, dwa gole w dziewięćdziesiątej minucie, no. Mecz był naprawdę równy, bo Góra miał akcję, ja miałem akcję, więc dziękujemy wam za to, że oglądaliście.
Tak. Dzięki, na razie.
Trzymajcie się.